Witajcie, dzisiaj Wam pokażę montaż budki takiej ogrodowej, taki domek na narzędzia, na różne blaszany. Krok po kroku, jak zrobiłem podstawę, jak montowałem po kolei. Jest to zakupione z Allegro. Wszystko zobaczycie w filmie po kolei, tam mniej więcej krok po kroku, jak to wyszło. No i zobaczcie, kupiłem beleczki takie osiem na osiem znowu, pięć sztuk, trzymetrowe. I co, trzeba to teraz pociąć i pomalować. Będziecie wszystko widzieć za chwilę po kolei tam, jak będę składał ten podest. Tak sobie pomalujemy tym. Zostało mi tu po ruchomych deseczkach. Szara, jasna. Zmieszam to razem, tak żeby zaimpregnować i tak to będzie od ziemi. Więc tylko żeby było coś, jak to mówiąc, maźnięte. Dobra, jedziemy. I tak, dechy wymalowane. Co, trzeba będzie to ciąć na jakieś wymiary. Zaraz Wam pokażę rysunek, jakie to będzie. Zobaczcie, kupiłem z Allegro pierwszego sierpnia. Miesiąc muszę czekać na niego. Takie są wymiary. I te deski, które będziemy, zobaczmy jeszcze, zobacz ofertę. Pokażę Wam ino wymiary. Tak to ma wyglądać. No czemu się to nie przesuwa? Dajmy może tak. O. Muszę zrobić podest niby na dwa dwadzieścia sześć i niecałe trzy metry długi. Zrobię na chyba dwa trzydzieści na trzy metry. Bo tak mi się wydaje, że będzie dobrze. Dobra, będziemy to kroić. Zobaczymy. Powiem Wam tak, cena super. Porównywałem to gdzieś, jakby to powiedzieć, na różnych marketach, no to cena super. No, miesiąc czekania, ale nie ma źle. Tak, idziemy sobie kupić parę gadżetów. Wybierzemy sobie coś tu do dachów, do uszczelnienia. Tam zobaczycie, gdzie to wcisnę. Tu jest dobra cena ogólnie za te łączniki wzmacniane to są. Zobaczcie. Coś takiego.
Kupimy parę. No i tak, jestem po tych zakupach. pięćdziesiąt, prawie cztery złote. Kupiłem ten uszczelniacz taki ala, zobaczcie, niby odporny. Gdzieś tam na pewno do tej szopki się przyda, blaszanej. Uszczelnić tam może na dole i gdzieś tam na połączeniach. Powiem wam, dobra cena za te wzmacniane kątowniki. One mają chyba wymiar tu jest dziewięć na sześć, nasza belka ma tam osiem na osiem, damy radę. Zobaczcie. Jedna sztuka tych łączników jest osiem złotych za trzy sztuki. Dobra cena, dobra. Tamte belki, co kupiłem, co malowałem, dałem za nie sto siedemdziesiąt trzy złote. Jeszcze będziemy w jednym markecie kupować O S B. Tu jeszcze nasz podest będzie się trzymał na takich podstawa wbijana. Dwa miałem, dwa dokupiłem. Na Allegro poszukacie, to chyba po szesnaście złotych możecie wyhaczyć. To jest coś takiego. I ja jeszcze będę robił, że będę wycinał tu na te moje belki, odcinał tak jakby kawałki. Teraz to będę znaczył. Bo później na tym obsadzę konstrukcję, czyli ten podest cały. I do rogów poprzykręcam śrubami, tu chycę. Jakoś to jeszcze tam powzmacniam. Dobra, jedziemy dalej. No i zobaczcie, tak to wyszło. Jak to mówiąc, widzicie kąt prosty i później pójdzie na drugą stronę, na cztery rogi. To wbiję, tu położę podest i tak wszystkie cztery sztuki. Później tam dalej na długości gdzieś tam podbuduję, ale to będziecie wszystko widzieć dalej, co tam działamy, nie? Jeszcze mi tu taki patent wpadł na szybko, może faktycznie tak jak nie w tym pierwszym wycinać, tylko rozciąć, podocinać boki, tu delikatnie sobie tylko tak dosłownie, że na załamanie szlifierką przelecieć, żeby się to wam fajnie prosto gięło, nie? No i chyba to będzie lepsze rozwiązanie, żeby to wygiąć, a tu będzie jeszcze podparcie. No tak, chłopaki, tniemy to. Konstrukcja tutaj już dwa dziewięćdziesiąt pięć na dwa trzydzieści zrobiłem. Teraz pójdzie jeszcze poprzeczka w środek i później z odpadów, nie wiem co tu, dwa zostały.
I będą wciepane o, gdzieś po środku jakieś takie zastrzały boczne. Nie wiem, czy pamiętacie, jak robiłem tam deski ruchome pionowe z kompozytów. Tam dalej one są. No. Tam były wcześniej ze sklejki przy, przybite takie wąziutkie, co one tak trochę powyginało, popuchły niektóre. One pójdzie jako pierwsza warstwa tutaj na tą podłogę. Dobra. No i zobaczcie, <clears throat> następny etap. Wbijałem te, co tam pokazywałem wam te cięte, ale powiem wam, lepiej chyba se wziąć i zrobić, wymurować to, bo wbijałem to, uciekało to we wszystkie strony. Zobaczcie, pokażę wam, co mi tutaj. O. Niby się odsunąłem, tu mi uciekło, później mi przekątna uciekła z tego całego. No ale dobra, będę to jakoś tu ponaciągam i za chwilę będę bił te deski, jeszcze podbuduję to, bo widzicie, tam między belkami są prześwity. Tam pod spodem podłożę puzzle, żeby to nie siadało, nie gięło się. No i działamy. No i tak, podbudowałem to. Tam, żeby się jakieś te belki nie gięły, miałem stare puzzle. A teraz te deseczki, które były na pergoli, będą robić jako pierwsza warstwa. Biję je gwoździarą na szybko i później O S B. No i podest zrobiony, zadeskowany, pierwsza warstwa zrobiona. Tu boczki jeszcze antracytem pomaluję. No w sumie są pomalowane raz, ale jeszcze nie wiem. I na to O S B i nasza szopka z Allegro. No i tak, płyty wjechały O S B. Będziemy kręcić pięć sztuk. Castorama trzysta tam dwadzieścia parę złotych. To jest piórowpust. Tu między te piórowpusty, to co wam pokazałem, to cyknę tam delikatnie uszczelnienia. A tu jak obetnę te pióro, kupiłem też w tym Actionie, zobaczcie, taki spray, który niby usuwa jakieś mikropęknięcia na wodę. Zobaczymy, co będzie to warte. Będę chciał te wszystkie brzegi tutaj, wiecie, jak obetnę nadmiary, żeby woda nie piła do O S B. Dobra. No i okej. Chciałem przyciąć czereśnie, ale mamy naszą paczkę. Półtora miesiąca trzeba było czekać. Zaraz ją otworzę, rozłożę na części pierwsze i będziemy patrzeć, co tam po kolei będziemy składać.
Więc to dzieła. No i dobra, musimy się za to zabrać. O kurde. Zobaczymy, co tam siedzi w środku. Na razie jestem sam do tego składania. Dobra. Tak to wygląda w środku. Instrukcja. Profile. Nie wiem, czy to jest popakowane jakoś, jakby to powiedzieć. O kurde. Się wydaje, ale jest tych części trochę. Dobra, ja nie będę z wami rozpakowywał tego, bo będziecie to przewijać. Ja to rozłożę za chwilę sobie tu na trawie i będę instrukcję ogarniał. Będziecie widzieć, co jest grane. Jak to mniej więcej w środku wygląda. No i tak. Spis treści można powiedzieć, że jest też po polsku. Tutaj piszą, jakie elementy L jeden, jeden L, jeden R, takie rzeczy. I muszę to, jak to mówiąc, odgruzować z tej paczki. I tu mamy rozpisane, jakby to powiedzieć, wszystkie elementy naszej szopki ogrodowej. Dobra, oni tutaj w pierwszym każą jeden L, jeden R, jakieś małe mini pchełki, poskręcać to i chyba za, jak to mówiąc, trzeba ramkę poskładać. Dobra, tutaj wejście do drzwi i jedziemy po kolei. Przekątną zmierzyć i najgorzej, że dwie osoby potrzebne i na razie nie mam nikogo do pomocy i mogę utknąć. No ale dobra, zaczynam to. Dobra, pokazywałem wam tam, że zaczynamy od tych jeden L i jeden R i zobaczcie, one fajnie mają te profile tu popisane, więc nie powinno być, jakby to powiedzieć, problemów. No i dobra, tak to powinno wyglądać. Te L jeden z L dwa, tutaj są L dwa z R dwa, a skręcamy to takimi Nie ma dużo tych śrubek, tu są takie z nakrętkami, ale to chyba do blachy. Ja kupiłem ogólnie farmery. Dobra, skręcam teraz. Tu jak to skręcimy. Teraz od strony drzwi. Taki symbolik potrzebny. I też trzeba to tutaj w narożnikach połapać. Dobra, skręciliśmy to dwoma śrubkami po rogach. Teraz taki potrzebny nam w środek element. On numer pięć jest. Tu do góry nogami, bo jak wam dziury nie będą pasować, to tylko po prostu, wiecie, wystarczy obrócić i jest w porządku. No i dobra, skręciliśmy to po dwie śrubki. Teraz jedziemy do instrukcji. Instrukcja nam tu, widzicie, tu mamy ten etap skończony. Następny etap, żeby sobie przekątną, nie? Wiecie, jak będziecie mierzyć, to żeby na przykład jak ma trzy metry, a w tą drugą stronę trzy metry i dwa centymetry, to musicie skręcić róg w którąś stronę. Ewentualnie jeszcze sobie, jakby to powiedzieć, można kątownik duży przyłożyć, jeżeli ktoś ma, i dopiero chytać do ziemi. Ja tu sobie użyję takich ciesielskich śrub do zakotwienia do tego O S B i jeszcze podkładeczki tu wrzucę. W ogóle jest mało tych otworów takich montażowych, do... jest tylko trzy na rogu i w środku. Ja tu gdzieś później chyba sobie dołożę jeszcze swoje. No i dobra, kąty połapane, przekątna niby złapana. Coś mi tu trochę mi się wydaje, że nie pasuje, no ale metr nie kładzie. Tutaj sobie weźcie poziomicę, jak będziecie tą, ten dłuższy sobie docić, żeby tam jakaś zbytnia szpara. Wiadomo, że to gdzieś tam pracuje. Myślę, że to blacha rozwiąże, ale zobaczcie, tutaj przy ten, a tutaj mi wyszło na zero. Nie wiem, nie zmierzyłem w sumie podstawy, no ale zobaczymy. No, metrem zmierzyłem przekątny, jest tam dosłownie cztery milimetry, no a tak uciekło. No cóż, życie. Dobra, etap następny. Oni chcą zaczynać P dwa i później P cztery tutaj z boku, ale kręcić jakimiś tymi, z takimi plastikowymi podkładkami. One są tam. Ja będę te krótkie farmerki dawał. Panowie, lepszy gwint, myślę, że to będzie solidnie trzymać. I tak to powinno mniej więcej wyglądać. Ten krótszy to jest ten P dwa, a tamten drugi to jest P cztery. Trzeba najpierw, tak jak na instrukcji. Powiem wam, instrukcja jest fajnie porobiona. Tu se na razie połapałem farmery i tam instrukcja pokazuje, że wszystkie narożniki trzeba tak zrobić po kolei, wszystkie cztery. Ogólnie. Ok, narożniki pokręcone. Musicie tylko uważać w instrukcji w tym domku, że tu jeden jest inny, inny, inna blacha. Wydaje się, że powinno być symetrycznie, ale jedna jest inna.
Inny wymiar, o. Ok, wzmocnienia pokręcone. Też jak będziecie patrzeć, to jest dziewiątka z dziesiątką. Nie są dwa takie same, tylko musicie patrzeć. Dobra. Teraz te trójkąty trzeba poskręcać. Dwie sztuki, czyli na koniec i na przód. Zobaczcie, tu krótki winkiel, tu dłuższy. Nie zapomnijcie, bo ja musiałem rozkręcać. Nie dopatrzyłem jeszcze taki dzyndzel. Dobra, kręcimy. Dobra, trójkąty są pokręcone. Je trzeba wsuwać między ten blachotrapez, ten trójkąt, a ten tutaj do tych wózków, do tej szyny, a z drugiej strony jest kątownik. I później przychodzą dwie blachy, jedna dłuższa, druga krótsza. Tutaj, czekaj, w instrukcji wam pokażę. O, ten etap, czyli od tyłu zaczynasz, później drzwi z tą szyną, ale musicie mieć dwie, a najlepiej trzy osoby, to wtedy fajnie to idzie. No i tak jak mówiłem, P dwa, P trzy i teraz boczki będę kręcił. Boki pokręcone. I teraz instrukcja mówi belki trzynaście, czternaście, trzynastka z czternastką, dwie sztuki, takie coś ma być. Kręcimy. Tak to wygląda już mniej więcej. Te trzy belki, co tam wam mówiłem, jest jedna taka główna, dwie boczne. No musicie na instrukcję patrzeć też ogólnie, jak to kręcić. Widzicie, ja tych farmerów nie będę obcinał. Dokupiłem trochę, bo jedna paczka brakło. Co tam jeszcze? Ogólnie zostały drzwi do zrobienia i obróbki właśnie będę na dach, ten gąsior i takie kątowniki, one na boki chyba idą. Może to dopiero będę ogarniał. Zaraz to zobaczmy w instrukcji. O. Czekajcie. Jesteśmy na etapie. O, tu jest ta belka środkowa i później te boczki. I to oni tutaj tą obróbkę później chcą, żeby zrobić to, co wam z przodu pokazałem. No i kładziecie po kolei, tak jak piszę, P pięć, P sześć. Właśnie musicie patrzeć. Niby się wydaje, że powinno być P pięć i P pięć, ale jednak nie. I ja już dach położyłem. Ciach, ciach, ciach. I teraz właśnie kątowniki, wykończeniówka, tu jest ten gąsior. Za to się teraz będę brał, a później okuwanie drzwi. Aha, jeszcze wam pokażę. Zabezpieczyłem Tutaj przed wodą, tym O S B w Actionie to kupiłem, taki masa bitumiczna, zobaczcie. I widzicie, ja tutaj sobie to tak, to ogólnie teraz jest rano, więc to stwardło, ale jak jest mocne słońce, to musicie uważać, żeby się, no zależy, czy będziecie koło tego przechodzić, czy nie, to się to będzie kleić wam. I właśnie, żeby się, jak to mówiąc, nie wybrudzić, to tutaj żem silikonem bezbarwnym zalał to wszystko tutaj, gdzie od czoła jest wejście, nie? No i dobra, działam z górą. Co mamy to? Powiem wam, ciężko było, bo to trzeba kręcić, się nachylać strasznie, nie wiem, co se Chińczyk wymyślił, wiecie, ta blacha jest lekko z papieru, tylko żebym się położył na tym, żeby tam dostać ten farmer, przykręcić i się pogięło. Dobra, jedziemy z następnymi obróbkami. No i zobaczcie, teraz ten szczyt jest, najpierw trzeba ten szczyt zrobić, jest taki plastik i później na narożu. Później idą takie listwy wykończeniowe z jednej, z drugiej strony, trzy sztuki ich jest. I mówię, farmery se weźcie, też jakieś ała sobie człowiek zrobił, bo podtrzymywał, bo ta blacha normalnie się gnie. Zobaczcie, tu chciałem farmera, to wygięłem, no ale pociągło. Ale tymi żółtymi od nich fabrycznymi to później nie trafisz w dziurkę, to urąbiesz się, a nic nie będzie z tej roboty. No i montujemy drzwi. Co nam zostało w tych drzwiach? Tutaj klameczka, to tam prosta sprawa. Trzy śrubki. I później takie wzmocnienia mamy. Trzeba je wsunąć. Tu otwory muszą się pokryć. Trzy sztuki na całej długości. I będziemy to za chwilę zakładać. No i dobra, drzwi mamy poskręcane, trzy belki. Pierwsze od razu wam powiem, bo tej klamki, tak jak na rysunku, nie kręćcie na trzech, tylko na jednej w środku, bo tu później trzeba odkręcać oczywiście. I co jeszcze? I tutaj, gdzie jest dół, to dajecie wszystkie śruby, a gdzie jest góra, tam zostawiacie na wózki, które będą kręcone tutaj. Drzwi zachodzą felcem, o, tu do tyłu i tu po dwie śrubki i powinno grać. Sorry, jeszcze tutaj takie ślizgi powinny być od wewnętrznej strony na dole. Takie, co będą jeździć w tym korytku. Zapomniałem, przed chwilą rozkręcałem. Tam se to, tam se to pojeździ. No i zobaczcie, drzwi już pomontowane. Tak to powinno wyglądać, ale jest oczywiście zawsze problem jakiś. Wiadomo, chodzi to tak jak chce, ale O, szpara. Tu można powiedzieć dochodzi tutaj górą. Trzeba dźwignąć ten profil, tutaj obwisuję. Gdzieś tu zamontuję zaraz takiego gadżeta. Dobra, patent zrobiony jakiś tutaj do szyny. Tu do tego wzmocnienia trochę tam szyny. Nawet i dobrze, że to wyszło teraz. Jak to mówią, drzwi chodzą, choćby nie chciały, ale nie ma tragedii, chociaż jest jeszcze szpara, ale już nie taka jak była. Dobra, co? Można powiedzieć, że mamy koniec. Ja jeszcze wezmę i tu zobaczcie, tu tylko po rogach i w środku jest tak jakby zakotwione do ziemi. Ja tu jeszcze wywiercę i chyt, pochytam to do U S B. Tak samo ten próg tutaj tak, zobaczcie, szpanuje. O, może tak będzie lepiej. Tu trochę luzu, więc też tu podokręcam. I myślę, że będę miał koniec. Zobaczymy, jak przyjdzie deszcz, gdzie leje, czy coś przecieka. Dobra, panowie i panie. Macie pytania, komentarze, piszcie. No nie, jakby to powiedzieć, nie ten. Blacha nie jest gruba, więc to pracuje. Tu jeszcze w środek, zobaczcie, takie śruby powinny być. Ja tak myślę, żeby jakąś deskę przez środek puścić, obojętnie sklejkę, żeby to wzmocnić, żeby to takie nie było na tendencję na uderzenie. Dobra, to dzięki. Trzymajcie się, hej.